Witajcie, moi drodzy, śpieszę się z Wami podzielić cudowną wiadomością, ponieważ wiem, że wiele z Was na to czekało. E, ponieważ wśród moich odbiorców są osoby z całego świata, czyli ludzie, Polacy, którzy mieszkają w Kanadzie, w Stanach, i w Anglii, w Nowej Zelandii, w Australii i pytaliście, czy można zrobić na przykład coś u mnie w języku angielskim. Więc uwaga, nie tylko można zrobić coś już w języku angielskim, powstała cała strona w języku angielskim, pokażę Wam. Mm, Okej. Mam nadzieję, że widzicie. Taisja Laudy kropka com, wchodzimy i mamy najpierw wszystko po polsku, ale jeżeli wciśniecie sobie tutaj, oczywiście na flagę, zmieni się teraz i będziemy mieć, co się dzieje? Ok. W języku angielskim discover your strength, discover your strengths and spiritual gifts, start walking to the path of your fulfillment. I tutaj mamy o mnie troszkę po angielsku, oczywiście kontakt, a najważniejsze jest możliwość zrobić badanie Gallup StrengthsFinder Assessment tutaj, wszystko jest po angielsku, więc możecie się podzielić ze swoją anglojęzyczną rodziną, z przyjaciółmi i z kim tylko chcieliście, kiedy pytaliście mnie o to. Uncover your spiritual gift, take the goodtest Assessment, to samo, czyli the goodtest w języku angielskim, z angielskimi raportami, wynikami, z możliwością odbycia sesji w języku angielskim, czy ze mną, czy z trenerem certyfikowanym The Good Test, których już mamy, już mamy, za chwilę będziemy mieć nawet w Australii już pierwszą naszą certyfikowaną trener, albo przeczytać książkę My Life with mister Good, oczywiście też w języku angielskim. Jak sobie tutaj klikniecie, przyniesie Was na stronę dedykowaną książce z pokazaniem, gdzie można tą książkę w języku angielskim zamówić. I oczywiście tutaj macie po prostu całą informację. Więc e, chciałam się z Wami tym podzielić, ponieważ tak jak powiedziałam, niektórzy z Was na to czekali i pytaliście mnie o to. No i co? Chyba na tyle, dzisiaj na tyle. Na tyle dzisiaj? Okej, na tyle dzisiaj. <laughs> Życzę Wam cudownego dnia, żyjcie w radości, w spełnieniu i widzimy się z Wami już niebawem w czwartek na naszym live stream The Chosen, odcinku numer cztery. Pa, pa, miłego dnia.